Hop, hop, zmierzmy to raz.
Hop, hop, świetny to czas!
Hop, hop, plecak masz.
Hop, hop, radę dasz!
Śrubę wkręć, Gotów cel znak!
bo masz dziś chęć! Bo potrafisz tak!
Buduj tak, buduj przez cały dzień.
buduj tak,
Buduj tak, z pięknego coś to zmień.
buduj tak, O tak!
Hop, hop, kończmy już!
Hop, hop,
cel nasz jest tuż.
Hop, hop!
<laughs> I schronisko jest już gotowe! Bez ciebie nigdy nie dalibyśmy rady go zrobić, Skye.
Zawsze chętnie pomagam. Twoja ekipa to same asy. A ty jesteś asem lotnictwa. <laughs> Ja jeszcze nigdy przedtem nie malowałam zwisając z helikoptera. Tak myślałam.
<laughs> Zadzwońmy do strażniczki Rose, że schronisko jest gotowe do dostarczenia. Strażniczko Rose, oto nasze nowiutkie schronisko.
Wow! Ciekawostka! Jest cudowne! Bardzo wam dziękuję, Rubble ekipo.
To żaden problem. Gdy pracujemy razem jak rodzinka, to zawsze jakoś damy sobie radę.
<laughs> Czy widzę z wami Skye?
Skye? No pewnie! Niedługo wpadnę i dostarczę schronisko.
Bohaterka z Psiego Patrolu pracująca z naszymi bohaterami z Zatoki Budowniczych? Wspaniale! Uuu, może razem spędzicie z nami noc w nowym schronisku? Wszyscy się zmieścimy!
Tak! Zaraz, a gdzie zaparkuję swój helikopter, kiedy postawię schronisko? Właśnie, polana pomieści tylko samo schronisko. Twój helikopter się nie zmieści. Szkoda, że nie da się lądować na dachu schroniska.
Charger, tak jest!
Tak! Zaraz, to w ogóle możliwe?
Jeżeli będzie mieć lądowisko. To taki parking dla helikopterów. Dobudujmy je do schroniska. Świetny pomysł, pieski! Do roboty! My zaczekamy, coś przekąsimy i wkrótce się zobaczymy!
Mamy więcej kłód!
To czas je połączyć!
Skye, możesz mnie podnieść?
Już lecę, Mix!
Spray z farbą!
Motor robi bum!
O!
Motor znów rozwala!
Tak! Woohoo!
Mogę jeszcze?
Motor! Motor! Woohoo!
Jeszcze!
Tak! Woohoo!
Jeszcze, jeszcze, jeszcze!
<laughs> O, uff, mam tutaj niezły trening. A!
Jeszcze, jeszcze, jeszcze! Jeszcze, jeszcze, jeszcze!
Nie, tylko nie magnesy i sprężyny.
Bum!
Cały plac szczekania jest wreszcie gotowy na inspektorkę Ines.
Upsi! Motor bardzo przeprasza.
O, to był wypadek, pieski. Motor myślała, że te skrzynie były do zabawy.
Ech, motor już nigdy nie będzie rozwalać.
Nie martw się, Motor. Dobrze wiem, jak lubisz rozwalać. Szkoda tylko, że robi się wtedy bałagan.
O, Motor!
Spokojnie, zawsze jest jakieś budujące rozwiązanie.
<laughs>
Ale zanim na nie wpadniemy, posprzątajmy przed inspekcją.
Hej! To budujące rozwiązanie możemy mieć tuż przed nosem.
Serio? A!
<laughs> Sprężyny są zrobione z metalu, więc przyciągają je magnesy.
Wow!
Wow! Może będzie fajnie, jeśli zbudujemy dla Motor miejsce do zabawy z magnesami i sprężynami? Potem będą znów się łączyły, gdy Motor je rozwali.
I będzie je rozwalać znowu i znowu, robiąc bach, bam, bang, plup. <laughs> Mix, mądry z ciebie piesek.
Właśnie miałam to powiedzieć. A najlepsze, że bałagan sam się posprząta.
<laughs> Zatem budować czas, zanim inspektorka przyjedzie. Bip, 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 jadę tyłem.
Motor, na jaki kolor pomalować? Niebieski, czerwony, fiolet, żółty, zielony. <laughs> Masz rację. Po co nam jeden kolor, kiedy mamy tak wiele?
Magnesik tu, i tu, i tutaj.
Czas podłączyć sprężyny. Gotów? Cel? Klej!
Tak, wspaniale, świetnie! Woohoo!
Przedstawiamy plac zabaw Motor!
Tak ciężko pracowałyście, że czas coś zjeść. Lody z pyszną karmą.
Pycha! Super!
<laughs> Nic mi nie jest.
O-o! Papa lody!
No dobrze, pieski, sprawdźmy, co się stało.
Aha! Widzicie zawias? Pomaga otwierać i zamykać tę pokrywę. A ten się zepsuł. Na szczęście mam zapas w mojej skrzynce. Zobaczmy. Śruby, wkręty, nakrętki, klamki. Ui, mam tutaj dużo klamek. Duże klamki, małe klamki, nowe klamki, stare klamki oraz zawias. <laughs>
Wow! Masz chyba wszystko w tej skrzynce, dziadku!
Wiesz, zbieram te wszystkie rzeczy od kiedy byłem mały.
Wow!
Piesków ród fajny jest, to wie każdy pies. Gotowy, całkiem jak nowy. Chodźcie po swoje lody, moje pieski.
Wow! Ale pyszne! Juhu!
Dzięki, dziadku! Zawsze robisz dla nas miłe rzeczy.
Tak, myślę, że już czas, żeby zrobić coś dla dziadka. Niech dzisiaj będzie Dzień Dziadka!
Dzień Dziadka!
Tak, spędzimy z tobą calutki dzień, dziadku. Będziemy śpiewać i grać w gry.
I my zrobimy przysmaki dla ciebie. Co ty na to?
Myślę, że Dzień Dziadka brzmi wprost wyśmienicie. Uhu!
Och, jesteście takie słodkie. Wasza ciocia jest bardzo dumna.
No dobrze, Dzień Dziadka zaczyna się w tej chwili. W jaką grę chcesz zagrać?
W moją ulubioną! Bieg i stój! Dobra, będzie zabawa! Teraz biegniecie na bieg i stajecie na stój! Gotowi? Bieg! Stój! <laughs> I dlatego tak lubię tę grę. Och, ekran szczeka. Chodźcie!
Hej, marketowy Gabrielu! Wszystko w porządku?
Nie! Pomocy! Wszyscy mieszkańcy są w moim markecie, by kupić najsłynniejszy, super przesmaczny, pyszny, ostry cheddar!
Pyszny, ostry cheddar? Mm, mój ulubiony ser! <laughs>
Sera! Teraz! Sera! Wszyscy za nim przepadają, ale nikt nie może wejść do mojego marketu. Wiatr zrzucił przed niego gałęzie.
Spokojnie, marketowy Gabrielu. Mogę podnieść gałęzie moim chwytakiem. Zaraz tam będę.
Dziękuję! Pa, pa!
Trzy, dwa, jeden.
Jej! Zgniatarka jest najlepsza!
Zgniatarka robi BUM! Tak jak motor!
Uwielbiam zgniatać zgniatarką. A zwłaszcza kiedy... Pada? Kto ostatni w budzie, ten zmokły pies!
O.
O. O.
O.
Bardzo nie lubię deszczu. Powtarzam, bardzo nie lubię deszczu.
Tak, bo wtedy nie można budować.
To co mamy robić, zanim deszcz przestanie padać? Już wiem, już wiem, już wiem! D J Rubble śpieszy na pomoc! To prawda tak jest, mokry nie chce być pies. To zimna to się wie, budować każdy chce. Ja krzyknę deszcz, deszcz, a wy idź stąd precz. Deszcz, deszcz, idź stąd precz, za budowę bierzmy się. Deszcz, deszcz, idź stąd precz, za budowę bierzmy się.
Wow! Piosenka przegnała deszcz!
Właśnie tak! I nasz ekran właśnie zaszczekał. Pędzimy! Hej, pani burmistrz! Niezła ulewa, prawda?
Była wielka, chociaż pan Kaczorek uwielbia duże kałuże. Ale teraz miasto potrzebuje waszej pomocy i to bardzo, bardzo, bardzo! W górach też bardzo długo padało. A teraz cała woda szybko spływa w dół do kanionu, który wiedzie wprost do naszej zatoki.
To niedobrze! Powtarzam, niedobrze! Jeżeli ta woda dotrze do zatoki, to może zalać całe miasto.
Potrzebujemy budującego rozwiązania, by ją zatrzymać.
Wiesz, jeśli chcemy zatrzymać wodę, musimy zbudować coś takiego. Tamę! Jeśli będzie wysoka, to zatrzyma wodę i ochroni zatokę.
Juhu! Tak!
To fantastyczny pomysł! A jeśli woda i tak dotrze do miasta, to rozłożymy worki z piaskiem.
Ach, tak! Bo piasek wchłonie wodę. Powiem cioci Dźwig.
Dzięki, pieski! Powodzenia! Cała zatoka na was polega!
Dobrze, ekipo. Mamy dziś mnóstwo do roboty. Juhu! Pakujmy się i w drogę! Idealne miejsce na ognisko i na pieczone pianki. Pyszne!
Złap to. Podnieś. Przenieś. Ochronią nasze ognisko.
Na pewno przyda się drzewo.
Wow, piła!
Wytniemy je w kształcie drzewek.
I pomalujemy je jak drzewka.
Wow, to wygląda jak obozowisko w górach.
Wszystko już gotowe! Co powiesz na nasze obozowisko?
I wspaniałe! Czas na kemping! Najpierw zjemy słynne chili dziadka żwira, siedząc przy ognisku.
Mm.
A potem pójdziemy na wycieczkę.
Uwielbiam ognisko i wycieczki.
A na koniec usiądziemy wieczorem i upieczemy słodkie pianki nad ogniskiem. Bardzo ciekawe, czy jakiś piesek się na nie skusi.
Mmm, marshmallow. Ja, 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 ja! Pycha, pycha, pycha!
<laughs> A co najlepsze, zrobimy to wszystko pod przepięknym, ciemnym, nocnym niebem.
Zaraz o czymś zapomniałem. W nocy robi się ciemno, a ja boję się ciemności. Uuu.
Nie martw się, Rubble, nie będzie bardzo ciemno. Moja naukowa apka mówi, że niebo będzie czyste. Księżyc w pełni i mnóstwo gwiazd.
Czyli nie za ciemno na super pyszne pieczone marshmallow.
<laughs> Tak jest! Ale najpierw czas na kolację. Lećcie po miski!
Oto śruba do trampoliny. Proszę bardzo, Mix, oto gwóźdź. Dzięki, Charger! Charger, podasz mi jeszcze jeden gwóźdź do podstawy? No pewnie! Już go podaję! Aha. Gdzie moje gwoździe? Miałem tu przecież całą skrzynię.
Nie ma sprawy, Charger. Możemy użyć jednej z moich śrubek. Ha? Moje śruby zniknęły, ale widziałem je chwilkę temu.
Najpierw zniknęły moje gwoździe, a teraz nie ma też śrubek Wheelera. Musiały się pewnie gdzieś sturlać. Wywąchajmy je.
<laughs> Nigdzie nie czuję tych śrubek.
A ja nie czuję gwoździ. Jak mamy teraz zbudować trampolinę? Już wiem! Możemy połączyć deski przy pomocy kleju do drewna.
Psiastyczny pomysł, Mix! Ponieważ mamy nasze deski, damy radę! <gasps> Deski zniknęły!
Deski zniknęły!
Bardzo niedobrze. Powtarzam, bardzo niedobrze!
Cóż, skoro deski zniknęły, to może zabrał je bubr Gryzak.
Charger, masz rację! Kiedyś już zabrał nam drewno na swój domek. Zapytajmy go! Cześć, Gryzaku! Gryzaku, zniknęły nam wszystkie materiały budowlane. Nie widziałeś ich?
O, to miły, gryzaku, ale nie weźmiemy drewna z twojego domku.
Ale dziękujemy! Idziemy szukać dalej!
Pa, gryzaku!
Gryzak nie zabrał naszych materiałów.
To co zrobimy? Bez nich nie zbudujemy trampoliny.
Cóż, wiem, czego nie zrobimy. Nie poddamy się. Zadzwonię do cioci i poproszę o nowe zapasy.
Hejka, Rubble. Trampolina gotowa? Chcecie, by ktoś ją przetestował, to ja się zgłaszam.
Właściwie nie. Możesz do nas przyjechać z nowymi materiałami? Nasze gdzieś zniknęły.
Gdzieś wam zniknęły? Nie ma sprawy, zaraz tam będę.
Co?
<laughs> Charger? Myślę, że dźwięki budowy sprawiają, że uspokajasz się.
Masz rację, Rubble. Słuchanie dźwięków budowy przed porą spania zawsze bardzo mnie relaksuje.
<laughs> Chyba nie musisz liczyć kluczy. Musisz ich słuchać. <laughs>
I to kolejny powód, dla którego rządzą!
Ale jeśli potrzebuję dźwięków budowy, by spać, to mam problem, bo nie możecie budować nocą. To prawda.
Tak, mamy kłopot.
Tak?
Zaraz! Może nie musimy nocą. Możemy nagrać odgłosy budowy moim sprzętem D J-skim. Posłuchajcie!
U, może puścimy te dźwięki przez głośniki.
Które wstawimy do nowego łóżka? Chargera?
Zapomnijmy o wielkim torze przeszkód. Zróbmy super łóżko!
I to jest pomysłowość na najwyższym poziomie.
Dalej, rodzinko! Już! Budować czas to super łóżko! Pora wypuścić prawdziwy hit! Psiastyczne dźwięki, Mix! Przybite! Okej, Charger! Możesz spojrzeć! Teraz!
<laughs> Cudowne, cudowne, cudowne! <laughs> Och, brak mi szczeków! Dziękuję, rodzinko. To jest wymarzone łóżko. <laughs> A jeszcze nie słyszałeś najlepszego. Dawaj, D J Rubble.
Zaśnij, zaśnij, piesku nasz, budowy dźwięk tu piękny masz.
Zaśnij, piesku nasz, budowy dźwięk tu piękny masz. Młotki, śruby mamy tu.
Młotki, śruby mamy tu, uśnij więc po długim dniu.
Uśnij więc po długim dniu. Zaśnij, zaśnij, piesku nasz, budowy dźwięk tu piękny masz.
Zaśnij, zaśnij, piesku nasz, budowy dźwięk tu piękny masz.
Zanim użyjemy śmieci, to absolutnie powinniśmy je wyczyścić.
<laughs> Już się za to biorę, Wheeler. Gotów? Cel? Czyść!
Uuu, i z takich śmieci można budować.
<laughs> Jeszcze nie. Musimy je najpierw zmienić w cegły.
Wow, wspaniale! A teraz wracajmy na plażę!
Okej, rodzinko. Już budować czas!
Najpierw zrobię fundament pod naszą stację uzdatniania.
Cegły bierz, trzy, dwa, raz! I ściany masz, to łatwe!
Ja robię dachówki z pustych puszek.
A ja je poprzykręcam. I daszek jest już całkiem gotowy. Złap to, podnieś i użyj.
Kontenery! Eee, do sortowania!
Stare zmienia się w nowe po przemianie miksowej.
Już! Budować czas! Karuzele! Do takiej roboty przyda się nasza pilarka.
Tylko ostrożnie, Rubble, podam ci pomocną łapę.
Dzięki, dziadku. Ta pilarka jest ostra.
<laughs>
Charger szarżuje! Wypoleruję drewno moją szlifierką.
Tym konikom przyda się coś jeszcze. Miksowa przemiana. Wow! Spray z farbą.
Żółty, niebieski, różowy, zielony. Już! Ten konik jest gotów do jazdy. Wio! Ten konik też jest gotowy.
Dobra robota! Ta karuzela gotowa jest! Aż się krzyknąć chce hurra! Będzie to ozdoba pyszności dnia! Mmm, masło orzechowe. <laughs> Zawieźmy karuzelę marketowemu Gabrielowi! Tak, cały suchy. A, uwielbiam kąpiele. Dobra, czas się szykować na rodzinne zdjęcie. Tak pokazuję dziką naturę. <laughs>
Dobra! Ten psiak jest czysty tak.
Tak, czysty.
Och!
Dziadek!
Czyżbym widział czyściutkie i eleganckie pieski? <laughs> A owszem, widzę! Pieski, idziemy do sklepu wybrać ramkę do zdjęcia.
Więc bądźcie czyste. Na zdjęciu nie może być żadnych brudnych łapek.
Będziemy czyści, ciociu Dźwig. Żaden problem. Pa!
<laughs> Motor się bawi!
Motor, nie!
A, a. Upsi! <laughs> I tyle z utrzymania czystości.
Motor, zdaje się, że musimy cię wykąpać.
Kąpać? O, o.
Y, motor? Wracaj! Motor! Jesteś tutaj? Motor? Motor, tu jesteś. Naprawdę tak nie lubisz się kąpać?
Kąpiel nie fajna.
Ale kąpiel może być świetną zabawą. Hmm, jak ci to pokazać? <gasps> Zaraz wracam. Ta gumowa kaczuszka to moja ulubiona zabawka. Dzięki niej kąpiel jest wspaniała.
<laughs> Dzięki, Rubble.
Motor, czy teraz się wykąpiesz?
Nie, Motor nie chce się kąpać.
To nie podziałało. Hmm, nie ma sprawy. Musimy tylko znaleźć budujące rozwiązanie. Motor, może polubisz kąpiel, gdy zbudujemy ci super wannę!
Uuu! Tak! Uuu! Zaraz, co to jest superwanna? Najlepsza wanna na świecie! Będzie w kształcie kości, ze zjeżdżalnią i najlepsze, z fontanną z baniek! Na pewno się wykąpiesz w superwannie, co Motor?
Superwanna? Uuu! Zaraz, Motor nie chce się kąpać. Ale kocha kaczuszkę!
Mamy tak dla kaczki, ale ogromne nie dla kąpieli. Nie wiem, czy się uda, Rubble.
Spokojnie, zbudujemy najwspanialszą wannę na świecie, a Motor ją pokocha! Zbudujmy coś! Mamy bardzo pilną robotę!
O, a jaką?
Musimy zrobić tubę, pianino
i perkusję!
I musimy je zrobić przed dzisiejszą imprezą w Zatoce.
Wow, tak szybko?
Cóż, gdy pracujemy z rodzinką, to nic nas nie powstrzyma.
Drewno do naszej pilarki, proszę bardzo. Czas zrobić instrumenty.
Wiecie co? Do takiej roboty przyda się piosenka.
Piesków ród fajny jest, to wie każdy pies.
Robota tu jest!
Merdamy też! Piesków ród fajny jest, to wie każdy pies. Robimy nowe instrumenty, by Sierra Iskierka mogła śpiewać. I tak się cieszę, że będę znów śmig, śmig.
Nie czas na śmiganie. Musimy skończyć instrumenty, albo Sierra Iskierka nie zaśpiewa.
Jasne. Skupić się. Bez śmigania. Bez śmigania. Piesków ród fajny jest, to wie każdy pies.
Młotek, wkręt, spray. Tak dzień po dniu.
Gdy coś zrobić chcesz, to wezwij nas tu! Robiąc instrumenty chce się śmig, śmig. <laughs> Nie czas na śmiganie, Charger. Budujmy dalej. Wszystko będzie dobrze. Spokojnie, Charger. Wdech, wydech. Piesków ród fajny jest, to wie każdy pies. To wie każdy pies.
Tym instrumentom potrzeba tylko jeszcze... Miksowej przemiany! Muszę dodać dużo kolorów do mega miksera. Dodam trochę fioletowego, żółtego, niebieskiego, koniecznie pomarańczowy u, i czerwony. Pora je zmiksować i załadować mój spray z farbą.
Okej, ekipo, powiedzmy to z miks. Gotów? Cel? Farba!
Co wy na to?
Wow! Psiastycznie miks!
Dziękuję!